E D I H to European Digital Innovation Hub. To też taka symbolika miejsca, bo we Wrocławskim Parku Technologicznym został utworzony innowacyjny, cyfrowy hub europejski. Czyli znowu Wrocław realizuje swoje ambicje nie tylko lokalne, nie tylko miejskie, ale również te międzynarodowe. W praktyce oznacza to, że pojawią się kolejni gracze, kolejne firmy, kolejne inicjatywy, które pozwolą efektywnie realizować Polskę cyfrową, Wrocław cyfrowy, Urząd Cyfrowy.
Naszym głównym celem jest transformacja cyfrowa gospodarki, czyli wpływ na to, by przedsiębiorstwa zwiększyły tą swoją dojrzałość cyfrową. My jesteśmy konsorcjum, jesteśmy hubem ekspertów, dostawców technologii, dostawców przede wszystkim wiedzy i będziemy wspierać na tej drodze i na tej drodze ku cyfryzacji.
Jesteśmy jednak jeszcze na tej drodze dopiero na początku. Dużo, na, dużo przed nami, duże wyzwania przed nami, dlatego uważamy, że należy wesprzeć najmniejszych, uważamy, że należy wesprzeć polskie przedsiębiorstwa. Dzisiaj uruchamiamy ten program. Jesteśmy przekonani, że z programu skorzysta około dwustu małych i mikro i średnich przedsiębiorców z Dolnego Śląska, nie tylko z Wrocławia, a razem z innymi partnerami, innymi hubami z Polski będziemy tak naprawdę realizować te usługi dla całego kraju.